Mały Paryż to projekt, w ramach którego Nowy Teatr nakręci dwadzieścia filmików pokazujących hipotetyczne historie ludzi, którzy mogli mieszkać w Słupsku przed około stu laty. W filmach zobaczymy piękno zniszczonego przez wojnę miasta, pełnego życia, a także zamieszkujących go ludzi z ich codziennymi marzeniami, uczuciami i problemami. Jak zapowiadają twórcy, w filmikach wykorzystane zostaną archiwalne zdjęcia, filmy, przedmioty i grafiki. Dzięki temu ma powstać wzruszający i sentymentalny obraz pokazujący piękno nieistniejącego już świata. Miasta z czasami trudną historią, ale stanowiącą naszą wspólną spuściznę kulturową. Tytuł cyklu Mały Paryż nawiązuje do określenia, jakie przed wybuchem drugiej wojny światowej funkcjonowało w odniesieniu do ówczesnego Stolp, również za sprawą modernistycznej architektury. W rolę słupszczan z teraźniejszości i przeszłości wcielą się aktorzy Słupskiego Teatru. Każdy z filmików będzie trwał około dwie minuty. Pierwsze odcinki już są kręcone, a efekty zobaczymy jeszcze w październiku. Filmiki będą dostępne na stronie teatru oraz w mediach społecznościowych.